Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Miejscowość Kosina, powiat łańcucki, województwo podkarpackie. Jak sami Państwo dobrze widzicie, stoi maszyna, jest kukurydza, czyli kosimy nasze poletka. Moi drodzy, dzisiaj kosimy 18 odmian różnych przedstawicieli firm nasiennych. Jeżeli chodzi o bardziej szczegółowe omówienie wyników, myślę, że zrobimy to już po koszeniu. Z istotnych rzeczy. Na tym polu mamy drugą klasę. Siew był wykonany 26 kwietnia. Z nawożenia, które tu zastosowaliśmy w czystym składniku, zaznaczam, było to 75 kg fosforu, 170 kg potasu oraz 150 kg azotu. Ochrona herbicydowa polegała na użyciu preparatu Lumax w dawce 3 litrów. Następnie nie obyło się niestety bez poprawki na chwasty jednoliścienne, którą wykonaliśmy nikosulfuronem. W tym wypadku to był Nikosar. Z nawożenia dolistnego zastosowaliśmy pół litry Fortis AOC, pół litry Fortis Bormolibden, Ferti Agro 425-25 oraz Fortis 37. Co przed nami? Przed nami koszenie. Czyli co? Zaczynamy! Jak Państwo widzicie, korzystamy z udogodnienia technicznego, jakim jest przyczepa przeładowcza z wagą. Przyczepa została sprawdzona, czy rzeczywiście waży tak, jak powinna. I waży, także mamy bardzo ułatwioną sprawę. Szósta odmiana. Moi drodzy, jesteśmy właśnie po wykoszeniu naszego poletka. Tak jak wcześniej wspominałem, było tam 18 odmian i w tym momencie przedstawię Wam pierwsze trzy wyniki. Przedstawię wilgotność, plon na mokro i plon przy 14% wilgotności.
Pierwszą odmianą na podium jest odmiana Estevio. Plon przy wilgotności 20,6% wyniósł 13,46 tony. Natomiast przy wilgotności 14%, w przeliczeniu na 14% 12,43. Drugą odmianą jest odmiana pod kodem EU4042. Zdradzę, że to DKC, dekalb. Przy wilgotności 21,9% uzyskała ona 13,45 tony, natomiast przy 14% 12,3 tony. Trzecią odmianą również jest DKC, odmiana 4109. Przy wilgotności 20,5% uzyskała ona wynik 13,29, natomiast przy 14% wilgotności 12,29. Musimy podziękować w tym momencie gospodarzom, u których mieliśmy nasze poletka. Poletka znajdowała się u Krzyśka i Pawła Filip z Kosiny. Bardzo serdecznie w imieniu całej firmy im dziękuję. Co mogę życzyć Wam? Takiego pięknego widoku u Was, jak widzicie za mną. Dobrej pogody. Oczywiście nie zapomnijcie o dzwoneczku, o łapce w górę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się zdrowo.